Dzień dobry lub też dobry wieczór. Zależy, w którym momencie dnia słuchacie albo może oglądacie ten odcinek. Ja jestem Mikołaj, możecie mnie kojarzyć z filmowego łącznika, czy też tutaj, czyli kinie na sterydach. I dziś będzie recenzja z filmów, które no, na początku nie spodziewałem się, że będzie aż takie dobre, ale no, wszystko może się zdarzyć i okazało się, że ten film jest naprawdę, naprawdę ciekawym kawałkiem kina. Albo nie wiem, jak to inaczej nazwać. Jest to film pod tytułem Zniknięcia w reżyserii Zacka Creggera. No i co robi ten film ciekawy albo też bardzo dobry? A mianowicie sposób, w jaki jest poukładana historia. Bo po pierwsze, to jest nielinearny sposób, czyli na przykład coś w stylu, no, Pulp Fiction. Po drugie, ukazuje różne punkty widzenia, jeżeli chodzi o daną sytuację, ale naprzeciw Rashomonowi, czy też ostatniemu pojedynkowi Ridleya Scotta, te wersje nie zaprzeczają, a jednak dodają coś do tej sedny sprawy. I to jest taki plus, dlatego że ja, jako widz, mogłem tak powoli patrzeć na to, na przykład co wiemy już, a czego jeszcze nie wiemy. I to, i to zawsze dodaje się z takim szokiem. Chociaż <laughs> miałem taką myśl co do tego zakończenia, że to akurat to będzie, ale no, z dołu no, nie zaskoczyłem siebie, ale może ktoś inny zaskoczy. No i tak. To nie tylko pozwala na dodanie jumpscare'ów, ale też danie postaci wystarczająco czasu, aby na przykład rozwinąć, analizować lub też poobserwować, co na przykład ludzie sądzą o tej postaci, która jest protagonistą akurat w tej części, czy też co ona sądzi o nich. I to jest też jeden z plusów, że nie mamy jednego protagonisty. No można powiedzieć, że jest jedna postać, która można określić, że Mo- może być głównym bohaterem, ale to jest tak podzielone, że każda postać z tych sześciu ma swój czas ekranowy, ma go wystarczająco, żeby stać się głównym bohaterem od razu. Więc możemy nazwać, że mamy bohatera takiego zbiorowego, tego głównego bohatera. No i tak, co jeszcze mogę uznać, że jest dobre? A mianowicie, kogo oni wybrali na tę rolę. Bo po pierwsze, mamy Julię Garner, jedną z paru bohaterek tegorocznego lata, po tym jak, no, zabłysnęła jako srebrny surfer, a teraz jeszcze zabłysnęła jeszcze bardziej tą rolą, co pokazuje, że, że dla osób, które nie interesują się aż tak bardzo telewizją, w sumie ja, bo chyba Ozarku czy innej serii nie widziałem, gdzie ona była, to na pewno <laughs> uważam, że to jest mocne przywitanie z przytupem. A też chyba Wolfmana nie widziałem, więc no. Kto jeszcze zasługuje na pochwałę? A mianowicie gwiazda Duny, nominowany do Oscara za Obywatela Milka, Josh Brolin. On też tutaj daje mocną, bardzo emocjonalną rolę, tak samo jak Garner. I chyba w mojej opinii ma on najlepszą część. I nie, nie o to chodzi, o to, że ja, tam jest plakat Mad Maxa, którego akurat uwielbiam i to jest chyba mój drugi ulubiony film, ale że to jest taka najbardziej emocjonalna część, jeżeli chodzi o tych wszystkich, no na równo z tą ostatnią częścią. Więc mogę przyznać, że te dwie pierwsze oraz ta ostatnia to są, są takie najbardziej emocjonalne. Co do pozostałych części, to ja bardzo szanuję akto- wybór aktorów oraz to, że każdy aktor, który miał tą swoją część, zagrał tą rolę naprawdę dobrze. To niestety mogę na przykład się zawieść na naszym Hanie Solo, tylko nie, nie pamiętam, jak on miał na imię. Czy to był Alden Ehrenreich? Nie wiem, nie wiem, nie próbuję wymówić tego nazwiska, który no jako Paul no, w moich oczach zawodzi. Benedict Wong, on miał też dobrą, dobrą rolę. Jakby nie jestem mu do wytykania tego, że na przykład w tym filmie jest woke albo że jest gejowy i że to ten. Nie, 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 ja nie jestem wytykany. Tylko po prostu o to, że on miał zbyt mało czasu do dyspozycji. Bo na przykład Gdyby dać mu jeszcze jakieś z pięć do dziesięciu minut, to by mogło być na równi z takim Brolinem czy Garner. Ale też widzę problem, że no my nie łączymy się jako widzowie z tą postacią, ponieważ nie ma takich emocjonalnych momentów jak u Garner, już wcześniej wspomnianych aktorów. Co jeszcze na plus? Na pewno na plus u mnie są też zdjęcia oraz zabawa kolorem, co daje nam naprawdę bardzo ładne wizualne kombo. Może to nie, czasami niektóre kombinacje tutaj są znane z innych klasycznych, takich popularnych horrorów dzisiejszego dnia, ale w tym przypadku naprawdę ładnie wygląda ten film. Ale to nie jest coś, co jest tak totalnie ładne jak w Dune, czy na przykład, nie wiem, w Batmanie lub innych filmach, które kręcił na przykład Fraser czy Sandgren. Ale no, jak na horrory, to naprawdę ładny film. I do tego jeszcze, no, muzyka klasyczna, taka, nie mówię, że taka klasyczna, jak wiecie, Beethoven, Chopin, tylko taka klasyczna, jeżeli chodzi o horrorów, czyli wiadomo, zabawa strumyczkiem na wiolonczeli czy innych takich instrumentach, no to naprawdę pasuje pod klimat. Chociaż też, co ja lubię, to jest sposób, jaki użyli takiej normalnej muzyki w tym filmie. I bardzo chcę, żeby właśnie dużo twórców horrorowych użyło takich muzyki, żeby na przykład pomyśleć, ej, nie przypadkiem miało być poważnie, to co? <laughs> I naprawdę to jest moja rada, róbcie to najba- najczęściej. Szczególnie w horrorach, bo to może zabyć się z widzem. Jeżeli mam patrzeć w ogóle na minusy oprócz Hana Solo, to jeszcze muszę powiedzieć, że tempo tego filmu jest jedną z rzeczy, która no troszeczkę mi psuła klimat, dlatego że gdyby to byłby taki thriller normalny, bez w ogóle horroru, to ja bym się przygotował na to zupełnie inaczej, że to będzie, może być to wolne, żeby wiadomo, patrzeć na te postaci, popatrzeć na ewentualnego detektywa, ale to promowali jako horror. I to tempo jakoś mi naprawdę, naprawdę nie pasowało pod takie energiczne i bardzo nerwowe filmy. Co, co tak naprawdę takich słabszych widzów może z tych nerwów no, wysiąść. Ale no. Co jeszcze mi się nie podobało? Yy, rola bezdomnego też uważam, że jest troszeczkę słaba jak na tych sześciu protagonistów, ale też jest jakoś pozytywna, więc nie uznaję to jako totalny disagreement, że on nie powinien być, ale to jest i tak najsłabsza główna rola w tym filmie. No i co jeszcze mam wspomnieć o tym filmie? Jeszcze wspomnę to, że nie oglądałem jeszcze Barbarzyńców, a jednak muszę to nadrobić. Głównie dlatego, że nad tym wszystkim stał Zach Cregger. Osoba, która już jednym filmem bardziej mi zaimponowała niż w ogóle Aster. Nawet Eddington jest w mojej opinii gorszym filmem niż Zniknięcia tutaj, bo to, to jest film pod takie, no można powiedzieć, mój gust, że lubię horrory, lubię thrillery i to też, no, podpasuje. Więc uznaję to jako niespodziankę roku oraz gdybym miał to dawać do takiej wielkiej trójki nowych twórców horrorowych, które mogą godnie reprezentować ten gatunek, to właśnie dałbym do Eggersa Creggera i ewentualnie którąś z tych dwóch, czyli Fargeon czy Ducournau. Ale no. Co do tej trójki to jeszcze nie zastanawiajcie się, bo ja widziałem Alfę <laughs> i nie zszokowała mnie, więc... A z Fargeon widziałem Substancję, więc proszę mi nie zadawać pytań co do wyboru tej trójki. Ale no. No i to chyba tyle. Może jeszcze coś mi przyjdzie do głowy co do tego filmu, ale chyba powoli myślę, żeby nie dać sobie dać kropki. No chyba, że coś magicznie przyjdzie tak teraz, teraz. A, lubię też jak na ten film patrzy się inaczej przed zobaczeniem, no i po zobaczeniu.
Bo na przykład przed zobaczeniem to myślimy, że to będzie takie totalnie odjechane i to będzie naprawdę jakaś dziwna jatka. A tutaj po filmie zobaczymy i takie, no, była jatka, ale nie to, co się spodziewałem. I to jest takie nie to, co się spodziewałem, ale w dobrym stylu, że takie zaskoczenie roku. Tak jak ja się zaskoczyłem Kriegerem, tak samo zaskoczyłem się w ogóle narracją tego filmu. Więc to jest taka moja polecajka pode mnie, ode mnie. Ode mnie. <laughs> Dla osób, które jeszcze nie są zdecydowane co do zobaczenia tego filmu. Więc tak krótko podsumowując. Zniknięcia to jest kolejny dowód na to, że horror to jest jeden z najlepszych gatunków na razie w kinie. Nie jest takim najlepszym, najlepszym totalnie, ale w topce to można dać, bo na przykład sci-fi upada, superhero jakby nie upada, nie upada, mamy Dune, ale dużo takich oryginalnych filmów to już upada. Upada nam filmy superhero, pomimo sukcesu Supermana. No i wiele takich gatunków popularnych z lat dwutysięcznych dziesiątych. <laughs> Przepraszam. <laughs> Nie no, przepraszam, przepraszam za pomyłkę. To powoli tak powoli zapada. A teraz właśnie mamy erę horrorową. I to jest dla mnie plus, że dużo osób próbuje wejść w horror. Ale wracając do filmu, to też naprawdę mocne performance'y dla mnie. Każda rola jest warta pomyślenia, że mogę być tą postacią, mogę być tą, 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 tą. Te postacie po prostu da się lubić, da się do nich w ogóle porównać siebie do tych postaci. <laughs> Nie no, dobra. A i jeszcze dla mnie plusem jest no, sposób, jaki to zostało poukładane. Jakby dwie, trzy historie można inaczej poukładać, ale jeżeli postawimy ten film linearnie, to by było naprawdę szczerze słaby film. Po prostu film, który próbował być filmem, a tak naprawdę <laughs> nie jest przez to, że jest linearny. Ale no. I na koniec, na totalny koniec, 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 koniec. <laughs> Małe ostrzeżenie. To nie jest film dla osób o słabych nerwach.
Ten film, głównie przez tempo oraz jak niektóre sceny są naprawdę mocne, intensywne, to mogą wywrzeć takie wrażenie, że to jest ciężki film. I serio, widziałem dużo horrorów, musiałem to przetrawić przez chwilkę, aby w ogóle coś powiedzieć, więc... <laughs> więc no. A teraz już się z wami żegnam i, i się no, usłyszymy. Zależy, czy to w tutaj, w kinie na sterydach, czy na filmowym łączniku. I na szybko wspomnę co do filmowego łącznika. <laughs> Przepraszam, że znowu tak przedłużam, ale niestety powodem, dlaczego nie nagrywamy odcinków, jest proste. Sezon wakacyjny, niestety powyjeżdżaliśmy w którymś kierunku, że na przykład ja byłem w tych wakacjach ten, ten, ten dzień, Ryszard też był w inne dni i Olek też był w inne dni, więc nie mieliśmy jakoś możliwości nagrywania, ale, ale po jakimś czasie, może nawet za parę dni, jeżeli nam się uda, to nagramy w sumie jakiś odcinek czy dwa. Ale no, na dziś już totalnie żegnam, słyszymy się tu albo na podcaście. Mówię adios i ostatni raz do usłyszenia w kolejnym odcinku podcaście. <laughs>